Witam Państwa i zapraszam na kolejną prezentację poświęconą wymiarowaniu. Na trzecim odcinku poświęconym porządkowaniu wymiarów zamierzałem skończyć prezentację tych tematów, ale zainspirowany komentarzem czytelnika o następującej treści, przy przesuwaniu punktów zaczepienia wymiarów bardzo pomocna jest komenda ponowne skojarzenia wymiaru, której Pan tu nie pokazał, a warto by było. Postanowiłem powiedzieć trochę na temat zespo- stopnia zespolenia wymiarów, ponieważ zadanie, ponieważ zagadnienie to wcale nie jest takie jednoznaczne. Poziom zespolenia wymiarów podczas tworzenia określa zmienna dimassoc. Najmniejsza wartość tej zmiennej to jest zero, praktycznie nie ma to zastosowania. Według nomenklatury użytej w systemie pomocy programu AutoCAD wyczytamy, że tworzone są wtedy wymiary rozbite. Tak rzeczywiście jest. Utwórzmy wymiar na przykład górnego odcinka, tekst wymiarowy dwadzieścia pięć i proszę popatrzeć, że to w ogóle nie jest wymiar. Nie będzie zatem jako wymiar rozpoznawany. I taka wartość zmiennej dimassoc poza jakimiś szczególnymi przypadkami praktycznie nie ma zastosowania. Zmieńmy wartość zmiennej dimassoc na jeden. We wcześniejszych wersjach programu e, możliwa była praktycznie tylko taka wartość. I zobaczmy, jak będzie wyglądał wymiar utworzony w taki sposób. Przy wartości dimassoc równej jeden ja utworzę dwa wymiary. Drugi to będzie odległość tego końca od tego końca, czyli będzie to wymiar pomiędzy punktami dwóch różnych obiektów. Ten był wymiarem długości odcinka. Zobaczmy, jak się zachowuje taki wymiar. Po pierwsze, stanowi całość. Jeżeli zmienimy położenie wymiarowanego obiektu, wymiar pozostaje na miejscu. No ale to nie znaczy, że jest bezwartościowy. Ten wymiar jest w pewnym sensie wymiarem zespolonym, tylko o mniejszym stopniu zespolenia. Są oczywiście narzędzia, które Państwo doskonale znają, na przykład rozciągnij, które pozwala no, działać w taki sposób, żeby te wymiary zachowały się, zachowywały się tak jak w pełni zespolone. Jeżeli zmienimy wartość zmiennej dimassoc na dwa, zróbmy to, dimassoc dwa, taka jest domyślna wartość tej zmiennej w większości szablonów instalacyjnych kupowanych razem z programem AutoCAD i utwórzmy analogiczne wymiary. Długość górnego odcinka i długość górnego liniowego segmentu polilinii i na dole inną metodą odległość końca pionowego i poziomego odcinka i tutaj tak samo odległość końca pionowego i poziomego odcinka.
Bardzo popularna metoda wskazywania końców polega na tym, że wskazuje się dokładnie koniec, nie przejmując się, czego to będzie koniec. Pokażę tu Państwu, że lepiej wiedzieć dokładnie, czego końce pokazuje. No i teraz rysunek wygląda pozornie tak samo. W tym przypadku, jeżeli zmienimy położenie obiektu, to zmienia się także położenie wymiaru. Więc wydaje się, że to chyba jest najlepsze rozwiązanie, skoro obiekty mogą poruszać się, wymiary mogą poruszać się za swoimi obiektami. No nie do końca tak jest. Ten przykład, który ja tutaj rysuję, jest może typowo mechaniczny. Pracuję na karcie model i na razie tylko takiego przypadku dotyczy sytuacja. Wykonajmy operacje edycyjne typowe dla procesu projektowania mechanicznego. Wykonam fazowania tutaj, wybierając taką opcję W jak wiele, wykonując jednocześnie wiele fazowań. Wymiary jako niezespolone pozostają na swoich miejscach. Zakończę tę operację, ale dokładnie widać, że to dalej są wymiary długości tego prostokąta. Po prawej stronie nie mogę zastosować opcji wiele, dlaczego pokażę Państwu później. Muszę wykonać niezależne operacje. No, dokończmy tę operację. Proszę popatrzeć, że właściwie ten, to zespolenie, pożytek zespolenia jest wątpliwy. O ile tutaj wymiary dwadzieścia pięć to są dalej te same poprawne wymiary szerokości prostokąta i można je bardzo łatwo poprawić, najprostsza metoda to jest metoda edycji za pomocą uchwytów, o tyle w tym drugim przypadku to wcale nie jest takie proste i w skomplikowanym rysunku możemy się wręcz pogubić, czego dotyczą te wymiary. Skoro te wymiary były zespolone, powinniśmy zastosować w stosunku do nich inne narzędzie. Można to zrobić za pomocą polecenia doczep wymiar, o którym mówił czytelnik, ale można to także zrobić za pomocą edytora opisu. Te wymiary można za pomocą edytora opisu przekształcić w wymiary zespolone. Jak poprawić teraz te dwa? No, wydaje mi się, że tak. Edytor opisu odpada, bo one są zespolone. Musimy zastosować polecenie doczep wymiar. Doczep wymiar. No, skoro zależy nam na zachowaniu zespolenia, tylko z czym teraz będzie ten obiekt musiał być zespolony? No z końcem tego odcinka i z końcem tego, żeby pokazywał pewną rzecz. I tak nie unikniemy operacji edycji za pomocą uchwytów. W związku z tym pożytek moim zdaniem jest wątpliwy ze stosowania wartości zmiennej dimassoc równej dwa. Gdybym tę samą edycję wykonał tu za pomocą uchwytów, no nie mam oczywiście zespolenia, to zespolenie mógłbym naprawić za pomocą monitora opisu, metodą skojarz ponownie, ale czas, jaki zużyłem na tę operację, był z pewnością dłuższy. Sytuacja komplikuje się, kiedy ten prostokąt to jest polilinia, a to jest typowa sytuacja w przypadku prostokąta. Zobaczmy, jak będzie wyglądała operacja wymiarowa, jak będzie wyglądała operacja fazowania w przypadku polilinii. Też nie stosuję opcji wiele.
I następny narożnik, no i widzą Państwo, kompletnie tracimy sens i pożytek ze stosowania wartości zmiennej dimassoc równej dwa. No tu nie ma cienia wątpliwości, że jest żaden. Wycofałem e, część operacji. Mamy taką sytuację, że te dwa wymiary są niezespolone, te wymiary są zespolone, a więc powstały w, przy wartości zmiennej dimassoc równej dwa. Wykonam teraz operację fazowania w taki sposób optymalny, stosując opcję W jak wiele. No tutaj to już robiłem takie operacje, więc może tylko górną wykonam. Tu teraz kontynuujmy sprawę. Proszę popatrzeć, wymiary zespolone zachowują się jak niezespolone na odcinkach. Zobaczmy, co będzie w przypadku polilinii. No, sytuacja wygląda tak samo. No to wydaje się, że to może jest lepiej. Zakończę tę operację. No i jak Państwo widzą, po zakończeniu wracamy do tego, co było. Czasami jest tak, że to zespolenie nie aktualizuje się automatycznie i trzeba wykonać jeszcze dodatkowo polecenie regenwym, polecenie regenwym, które tu akurat nie było konieczne. Jaki, jaki pożytek widziałbym dla stosowania jednak takiej wartości konkretnie w obszarze modelu i w przypadku tego typu rysunku? Wykonajmy operację edycyjną w przypadku, kiedy nie wykonywaliśmy jeszcze fasowania do tej pory. No może zacznijmy od operacji przesuwania. Tak, i zobaczmy, jak wygląda sytuacja. No te odcinki niestety pozostały na miejscach, a te zachowują się tak, jak należy. Schowajmy z powrotem wymiary i wykonajmy jeszcze jedną operację. Niech to będzie, powiedzmy, operacja obrotu. I obróćmy o jakiś niewielki kąt. No tu, proszę Państwa, te wymiary także nie obróciły się razem z obiektami. Wycofam operację. A gdybym wykonywał operację obracania w taki sposób, wybierając wszystkie obiekty, to, proszę Państwa, nie ma znaczenia, jaką metodę stosowałem. Może teraz przykład, w którym stosowanie wartości zmiennej dimassoc i wymiarów zespolonych jest absolutnie konieczne. Widzą Państwo tutaj przykład rysunku, który pokazywałem także we wcześniejszych prezentacjach, z kilkoma rzutniami na tym samym arkuszu w różnych podziałkach rysunkowych. I zobaczmy, jak wyglądają tutaj aspekty związane ze zmienną dimassoc. Dimassoc równa się dwa w tej chwili i Utworzę wymiar, no, na przykład, niech to będzie wymiar, który powiela istniejący wymiar, prawda? No, styl wymiarowania mam wybrany w tej chwili inny, był to styl wymiarowania fazy, więc może wybiorę styl wymiarowania, nie wiem, Tahoma trzydzieści pięć, żeby te wymiary się różniły od tamtych. dwieście dziesięć mamy tę wartość. Gdyby zmienna dimassoc wynosiła jeden, próbuję utworzyć też wymiar tej odległości. No i widzą Państwo, że to już jest niestety sto pięć. Też styl wymiaru jest nie taki jak trzeba. Jeśli zmienię go na Tahoma trzydzieści pięć, to wartość wymiaru jest niedobra. Ten wymiar mierzy na papierze, bo jestem tutaj w obszarze papieru, nie na modelu. Model zawiera goły, goły model. Mierzy rzeczywistą odległość, a nie podaje jej tak, tak jak należy. Czyli tu po pierwsze wszystkie wymiary muszą być tworzone, jeżeli są tworzone na arkuszu przy wartości zmiennej dimassoc równe dwa. Wejdźmy jeszcze może do rzutni i zróbmy tu jakąś operację przesuwania, taką niewielko, żeby było widać, co się dzieje, i wróćmy z powrotem na papier. Tu widzą Państwo, że wymiary nie wróciły na swoje miejsca, a musimy wykonać polecenie regenwym. Szczegóły mogą Państwo znaleźć w moich książkach i te wszystkie wymiary wróciły na swoje miejsce, bo były zespolone. Monitor opisu nam pokaże, że ten zespolony nie jest. No a jakbyśmy go zespolili? Może, może zróbmy to za pomocą monitora, skoro już go włączyłem. Z tym jeden koniec i z tym drugi. Widzą Państwo, że wymiar w tej chwili pokazuje już poprawną wartość. I w takiej sytuacji, no jeszcze raz, nie chciało mi się wyłączyć trybu lokalizacji i stąd taki efekt. Dziękuję Państwu za uwagę.